Witajcie, dzisiaj opowiem Wam, ile naprawdę kosztuje przeprowadzka z Wielkiej Brytanii do Hiszpanii na własnym przykładzie. My przeprowadziliśmy się do Malagi, mając polskie paszporty. Zrobiliśmy to możliwie ekonomicznie, ale też nie obyło się bez niespodzianek i dodatkowych wydatków. Zaraz Wam pokażę na konkretnych liczbach. Mam tutaj wszystko zapisane, żeby niczego nie pominąć. No więc zaczynajmy. Zacznijmy od przyjemniejszych rzeczy, czyli za co nie musieliśmy zapłacić. Nie musieliśmy zapłacić za wizę, ponieważ mając paszport z kraju, który jest w Unii Europejskiej, możecie tutaj po prostu przyjechać i mieszkać. Nie potrzebujecie wizy, żadnych dodatkowych pozwoleń, nie ma dodatkowych opłat i tak dalej, i tak dalej. Jest to ogromne ułatwienie, jest to oszczędność czasu, pieniędzy i stresu, więc to jest na pewno dobry początek. My zdecydowaliśmy się spakować w auto. Jedyne, co musieliśmy dokupić, bo auto już mieliśmy, to bagażnik dachowy. Był to koszt 500 funtów, bo jeszcze płaciliśmy tam w funtach. No a cała trasa wyglądała następująco. Prom z Portsmouth do Caen 113 funtów, dwa noclegi po drodze koszt około 100 euro, benzyna około 300 euro, autostrady około 50 euro, jedzenie po drodze około 70 euro, dodatkowe ubezpieczenie drogowe na Europę przez RAC około 50 funtów. To był nasz must have, bo przed wyjazdem mieliśmy przygody z tym autem. Na szczęście w trasie nic się nie przydarzyło już, ale dzięki temu mieliśmy spokojniejsze głowy, że w razie czego po prostu mamy to ubezpieczenie. Myśleliśmy też o promie bezpośrednio z Portsmouth do Santander w Hiszpanii. Koszta wtedy by się rozłożyły inaczej na pewno. Prom jest wtedy droższy, ale nie wydajecie pieniędzy na noclegi czy benzynę, przynajmniej nie aż tyle. Po przyjeździe trzeba wyrobić numer, nie? I to jest taka pierwsza formalność. Tutaj jest to dość proste. Koszt tego to 10 euro. No i to warto zrobić jak najszybciej. Możecie to zrobić jeszcze zanim przyjedziecie do Hiszpanii. No my zdecydowaliśmy się zrobić to już na miejscu. Zderzyć się z tą biurokracją. Ubezpieczenie zdrowotne. My korzystamy tutaj z publicznej służby zdrowia, to znaczy jeszcze nie korzystaliśmy, natomiast mamy tutaj opłacane składki, ponieważ oboje pracujemy. Jednakże nie znając języka i na sam początek warto rozważyć też ubezpieczenie prywatne. Jest to koszt około 250 euro miesięcznie na parę. Rejestracja auta. O, to było wesoło. I to właśnie był ten dodatkowy koszt, którego się nie spodziewaliśmy. Chcieliśmy przerejestrować auto z UK do Hiszpanii bez opłacania cła i VAT-u jako mienie osobiste. Niestety nie udało się. Chodziliśmy po urzędach, czytaliśmy, próbowaliśmy wszelkimi siłami, no niestety nie. Do tej pory nie jest to dla mnie jasne, jak to wygląda. Z tego, co się dowiedzieliśmy, no niestety spoza Unii Europejskiej, a UK już nie jest w Unii Europejskiej, ten VAT trzeba opłacić. Obeszliśmy to w ten sposób, że wynajęliśmy firmę, która przerejestrowała to auto do Irlandii, a później tutaj już do Hiszpanii.
Zapłaciliśmy za to 1300 euro. Nadal o wiele, wiele taniej niż jakbyśmy opłacili ten podatek. Gdzie mieszkać na start? Pierwsze 2 miesiące mieszkaliśmy w Airbnb. Dużo osób tak robi. Wynajmując coś na dłużej zdalnie, niestety można trafić na oszustów. Ceny w Maladze na maj 2025 przez Airbnb. Wynajem mieszkania zaczyna się od 1500 euro miesięcznie. Oczywiście zależy od miejsca, wielkości i tak dalej. Pokój można już wynająć od około 600 euro. No i tutaj nie mamy żadnych dodatkowych opłat za internet, media, wodę, prąd i tak dalej. Wynajem długoterminowy. Później można coś oczywiście wynająć na dłużej albo kupić, no ale skupmy się na wynajmie. Myślę, że można coś wynająć za 800 euro z rachunkami powiedzmy 1000 euro, ale to jest takie minimum w Maladze, w Andaluzji. Plus musicie zapłacić depozyt. Często jest to miesiąc, 2 miesiące z góry, a nawet płatność z góry, na przykład na 6 miesięcy, jeżeli nie macie pracy w Hiszpanii. Jest to takie zabezpieczenie dla osoby, która wynajmuje Wam mieszkanie. Koszty życia na miejscu. Według danych z marca miesięczne koszty życia dla jednej osoby to około 535 euro. Czyli dla pary, no tak myślę, że minimum euro spokojnie. I to gotując w domu, robiąc zakupy w tańszych sklepach i bez szaleństw na mieście. Podsumowanie kosztów. Nasza przeprowadzka bez kosztów życia po przyjeździe kosztowała nas 163 funty, 520 euro, no i 500 funtów, które dodatkowo wydaliśmy na bagażnik. Koszt życia przez pierwszy miesiąc w Maladze dla pary to około 2,5 tysiąca euro. Czyli żeby zacząć żyć tak jak my, warto mieć przygotowane około 5000 euro. To pozwala Wam przetrwać pierwszy miesiąc, dwa, zanim znajdziecie pracę i ustabilizujecie się na miejscu. Mam nadzieję, że ten film Wam pomoże lepiej zaplanować przeprowadzkę do Hiszpanii. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jak widzicie, tanio nie jest, ale nie trzeba mieć fortuny. A jeśli film Wam pomógł, proszę zostawcie łapkę w górę i suba. Pa!